Na tak starym komputerze wypadałoby uruchomić parę y, starych aplikacji. W tym celu kupiłem sobie półkę na książki. Jest w folii, ale już była ta folia otwierana, zanim do mnie dotarło. Jest to w pełni wartościowy produkt, kompletny i tak dalej. I zobaczymy, co to robi. Tutaj w pudełku <clears throat> jest y, zasadniczy program w pudełeczku. No, ograniczona gwarancja. Pomóż nam, pomożemy tobie. Zarejestruj się. Może mam się zarejestrować, tak? Co możemy dla ciebie zrobić? No, już raczej podziękuję. Ale fajnie, zawsze to jest komplet. Sama płyta prezentuje się w ten sposób. Jest tutaj napisane, że support jest dla Windowsa dziewięćdziesiąt pięć i N T, ale zakładam, że powinien też chodzić na Windowsie dziewięćdziesiąt osiem, mimo jest to płyta z dziewięćdziesiątego siódmego. To jest taki luksusowy napęd marki T I A C. I do tego T I A C-a wkła-, wkładamy naszą płycinę. Światło nadziei. Warkot nadziei. Bookshelf dziewięć osiem. Installation. To już. O kurde. Ale ma tempo. No, nie wiem, do czego ten program służy tak właściwie. I co tu można? Blood type. Typy krwi. Ok. Artykuły zawierające To taka jakby encyklopedia jakby? Bomba. No, muszę przyznać, że to całkiem <clears throat> niezła rzecz. Broad- musicale broadwayowe. Call Me Madam. Imperial Theatre. Ethel Merman. No fajnie. Dużo czegoś. Dużo czegoś. Można tutaj wyszukiwać, ale nie chcę wyszukiwać, więc sobie piszemy, czego mogę szukać. O tym powinno być chyba najwięcej. Operating system introduced by Microsoft Corporation in nineteen eighty-three. Aha, to jest to samo. Można wymówić?
Windows.
Ojej, faktycznie. Powiązane. Microsoft Windows, nawet z wymową. Aha, to jest to samo. Duke Nukem trzy D. O, proszę. Encarta. O, Encarta to jest, z tego co wiem, pełna encyklopedia. Ja mam tu jakiś bookshelf biedacki. Top Selling dziewięćdziesiąt sześć, czyli dziewięćdziesiąty szósty. I co tu szło? Hexen. Nie grałem. Lion King Activity Center. O Jezu, co to te Disneye? Winnie the Pooh. Ojej, coś klikłem. Nie znaleziono definicji dla Winnie the Pooh. No, wiedziałem, że tego będzie najwięcej. Ojej. Aha, to można zaznaczyć i znaleźć słowo, tak? No to Chiny. Ojej.
China.
Zgadza się. Po gorzkiej wojnie domowej. Nie znam angielskiego tak dobrze. Piszemy coś, co zawsze rozpala serca internetowych pieniaczy. Trochę ciężko się pisze jedną ręką. No reklama, dosłownie perfidna reklama wciśnięta do jakiegoś niby bookshelfa. Bo tak to się diabelstwo nazywa. <gasps> Jakim cudem? To mi się nie podoba. Są jakieś inne firmy? Są jakieś skróty. Wyszukiwarka akronimów. High pressure. Horsepower. Strength.
O. Dobra. No cóż, no, nie za wiele mogę powiedzieć o tym programie, ponieważ nie jestem w stanie wykorzystać jego doskonałych skądinąd zdolności. Najpewniej w, w momencie wydania tego programu była to prawdziwa skarbnica wiedzy i różnych odniesień. Takie krótkie informacyjki na prawie każdy temat. O, tutaj jakieś wydarzenia polityczne z, tysiąc-, z roku dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego. O! Poland! First Recorded Ruler, czyli pierwszy, pierwsza nagrana linijka, Mieszko pierwszy z domu Piastów umiera. No, chyba średnio tak na zagranicę takie informacje. Można powiedzieć, że to taka miniaturowa, yy, miniaturowa encyklopedia, biblioteka, spis jakichś nawiązań do knig i tak dalej. Find Miria. Ale jakie mamy Miria? Audio, Images, Animations. Uuu, trzysta sześćdziesiąt. Już wtedy było, zobaczcie, to jest dziewięćdziesiąty ósmy. I gdzie te wasze tam holo coś tam, czy jak to się tam nazywa? Hymn Afganistanu. O, nie to.
Afghanistan.
Dobrze, jak dotąd się zgadza? A gdzie jest ten hymn? Nie, to jest pełna, pełnoprawna encyklopedia, można powiedzieć. O. <laughs> Czyli M I D I są w zestawie. No to bardzo dobry pomysł. Trzeba będzie zobaczyć, co z tymi M I D-ami. Books. Tu są jakieś M I D ukryte. Tak, tu są M I D. Wszystkie M I D są na płycie. O kurczę, to jest, to jest ciekawe. Zobaczymy, jak brzmi hymn Polski. Poland. Może będzie przemówienie Wałęsy jako wielkiego patri-, patrioty. Poland Anthem. Trochę się boję.
Poland.
Nie, nie, nie mam pojęcia. Nie, nie wiem, jak zareagować. Dużo tego. Widziałem słowo Jews. Gdzieś mi minęło. O, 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 o. Extermination of Polish people, particularly Jews. German armies later. No proszę, jak prawidłowo. Skoro już jest y, Poland. O, o, tu mamy tutaj jakieś działanie. Skoro już jest Poland, to musi być. To jest dziewięćdziesiąty ósmy, więc już nie było Związku Radzieckiego. O, dobra. Sprawdźmy to.
Russia.
Dobra, dość. To brzmiało kiepsko, a zresztą oni chyba mieli zmianę hymnu. Albo ta brzmiała tak paskudnie, że nie byłem w stanie jej rozpoznać. Czymże byłoby słuchanie hymnu bez tego jednego, jedynego? Baczność do hymnu. Oj, cokolwiek kliknę gdzieś z boku, to wyłącza. Ale nie szkodzi, bo już wystarczy. Brakuje mi trochę kategorii jakby, bo to, że są hymny, to fajnie, ale chciałbym, załóżmy, wszystkie hymny naraz w jednym miejscu. O, chicken. Przerwa na chicken. Ja nie wiem, skąd tego kurczaka wydobyli. Moja babcia mieszkała na wsi, to ja wiem mniej więcej, jak kurczak brzmi, ale ten chyba był już taki, można powiedzieć, u kresu życia. Być może będą też kawałki utworów klasycznych.
Jestem ciekaw, co Bach ma. Kantata. Bach, Bach. Kto tam? Sebastian. Louis Armstrong. O, jest mój kumpel. No to jeszcze dźwięk, zanim miał mutację. Hymn Rumunii. O, to jest bardzo ważna rzecz, warto to mieć. Tygrys chyba miał kaszel. Czajkowski. Dawać tego Czajkowskiego. Co tam wybrali? Oczywiście Jezioro Łabędzie. Mogło być inaczej? Ale jakość jest okrutna, nie da się słuchać. A nawet takie podstawy muzyki są. No proszę, to jest coraz, coraz bardziej mnie ten program zaskakuje, muszę przyznać. Boże. Duży kraj, to i duży artykuł. Dość. Co tam wybraliście? Ja chcę to. A teraz chciałem zobaczyć, jakie są obrazki. Aha, po prostu obrazki w artykułach, tak? Dobra, ksylofon jest, widzę. Jakiś gościu. Kto to w ogóle jest? A to jakiś bohater wojenny. Animacje, filmy i trzysta sześćdziesiąt. Malutko tego. Uuu, malutko. O Jezu, QuickTime'a trzeba zainstalować. Zgadzam się. Ale fajne.
Nie no, prima sort. To w dziewięćdziesiątym ósmym na moim komputerze takie rzeczy? Kiedyś to było. Aha, to jest animacja, to jest taki gif duży. To ja nie chcę takiego czegoś tam iść z tym. O, żółw daje jajka.
The green sea turtles struggling ashore may have traveled as fast as a person runs, a thousand miles through open ocean to find.
To było obrzydliwe. Wiecie, ja za ten program dałem dziesięć złotych, to chyba całkiem uczciwa cena jak za to, co dostałem. Podsumowując, bo już mi się dalej nie chce. No, program fajny. Jest tutaj sporo możliwości i tak dalej. Sporo się można dowiedzieć. Jest też, o, teraz odkryłem lista rzeczy, jakie się oglądało wcześniej. Yy, można się czegoś dowiedzieć? A nie, niczego się nie można już więcej dowiedzieć. Także jak najbardziej polecam. Myślę, że w internecie znajdzie się obraz yy, tej płyty, także nawet nie muszę, nie, nie muszę wrzucać pirata do internetu. Na pewno ktoś sobie, jak będzie chciał, sobie poszuka. Yy, to się nazywa Microsoft Bookshelf dziewięćdziesiąt osiem, tak? No. Dobrze. Nie, nie, nie mam pojęcia. Nie, nie wiem, jak zareagować.